Hej, hej wszystkim, z tej strony Prestigo. Witam was bardzo serdecznie po raz kolejny w Imperialnych Podbojach, dzisiaj jako Afganistan Intro Mughal, czyli Achievement True Heir of the Timmy. E, celem tego achievementa jest jako jeden z wasali e, Tymuryda, Transoxiania, Korostan, Fars, e, Sistan albo Afganistan podbić mm, czyli sformować nację Mugala oraz e, podbić całe Indie do tysiąc pięćsetnego roku. Jest to dość, chyba jeden z na, na, obecnie na jeden dwadzieścia dziewięć jeszcze, mm, jeden z najtrudniejszych achievementów, ponieważ mamy do podbicia naprawdę ogrom ziem, a jednocześnie mamy dość niedużo e, czasu na to wszystko. W moim wypadku bardzo mi podeszło to, że dość szybko, chyba na początku tysiąc czterysta pięćdziesiąt, tysiąc czterysta czterdziestego piątego Transoxiania zawołała mnie do, w sojuszu ze mną, zawołała mnie do wojny z Timim o niepodległość. Więc jednocześnie ja mogłem zacząć po prostu pracować w kierunku Indii, w kierunku Delhi, żeby jak najszybciej stworzyć Mugala, co jak widzieliście się dość szybko mi udało. Niestety, nie pamiętam właśnie, główną, głównym celem moim było mm, zabicie Delhi we wczesnym etapie gry, przyjęcie ich wasala, przez co mam jeden e, ograniczony bardzo agresywną ekspansję w early i co za tym szło, mm, miałem możliwość e, szybkiego rozwoju. Niestety nie pamiętam, czy mi się to udało, bo to już ponad, no, prawie półtorej miesiąca temu to skończyłem, potem miałem miesiąc wolnego od Europki, a teraz idzie, nadchodzi cesarz. No i później się zaczyna rozwój w regionie mm, Indii. Jest to naprawdę wymagające achievement, ponieważ jest bardzo duża ilość krajów, które musimy podbić, przez co one dość łatwo mogą zawiązać na nas mm, koalicję. Jak widzicie, mi się udało skończyć w tysiąc pięćset czterdziestym czwartym. Ja prawie wszystko zrobiłem to na streamach. Niestety końcówka już po prostu mi psychika siadła i to dokończyłem samemu. I to było po prostu festiwal błędów. Naprawdę, to był trochę festiwal błędów. E, bardzo dużym, ważną rzeczą, mm, którą zauważyłem robiąc Mugala, jest e, zabawa wasalami, ponieważ e, wasale przy Reconquestie ograniczają bardzo mocno nam mm, zdobywaną agresywną ekspansję o siedemdziesiąt pięć procent, bo przy Reconquestie odbijaniu korów dostajemy tylko i wyłącznie dwadzieścia pięć procent. Więc w momencie, tak jak teraz widzicie, to jest jakoś tysiąc pięćset czternasty. Posiadam pełno wasali, ponieważ Bahmanis to było Bejar, mm, Ashmegar, Bijapur, Andhara, mm, na południu jest do odbicia Madurai, po prostu ogrom jest. Ogrom. I wtedy po prostu zacząłem tych moich wasali po prostu syfidować ziemiami, żebym ja nie musiał się, bo i tak bardzo długo się użerałem z rebeliantami, mm, ale wolałem sobie po prostu fidować wasali. Niestety było to też przeze mnie źle rozgrywane, że pod koniec gry mm, osobiście musiałem zacząć łamać trusy. Da radę to, powiedzmy szczerze, obejść, pod warunkiem, że mm, na przykład kraj Gujarat ma sojusz z jednoprowincjonalnym, powiedzmy, nie wiem, Bhutanem. Wypowiadamy wojnę Gujaratowi. Eee, Bhutan staramy się masakrycznie szybko stłuc, wypisować na White Peace'a, przez co z nimi mamy z nim pięć lat trusa, a my sobie tłuczemy Gujarat. Gujarat oczywiście staramy się wtedy na wszystkie sto procent, jak najwięcej ziem zabrać i tak dalej. Mamy z nimi długie piętnaście lat trusa. Ale biorąc pod uwagę, że wcześniej wypisowa-, wypisowaliśmy Bhutan, czyli załóżmy powiedzmy trzy lata nam trwała wojna z Gujaratem, to po dwóch latach um, możemy znowu zaatakować Bhutan. Gujarat jako sojusznik dołączy, przez co e, trus się kończy. Sorry, nie mamy trusa. I w momencie, gdy wypisujemy Gujarat, nie mamy kolejnych piętnastu lat, tylko pięć lat trusa. Czyli na przykład możemy wtedy zamiast piętnastu lat mieć siedem lat. Zależnie oczywiście, jak to wszystko wyjdzie. Można na to tak na to rozegrać, że mm, kończymy wojnę. Niestety to jest problem, bo minimum pięć lat jest. Minimum pięć lat, nawet więcej, nie wiem, sześć siedem lat to jest po prostu taki flat, ale to idzie po prostu, żeby resetować trusa. Ja niestety robiłem to przez łamanie trusa na przykład w Vijayanagarem, tym wszystkim nawet nie mam wszędzie korów, bo końcówka mi naprawdę źle podeszła. No i mam pod wasali, bo tak naprawdę można mieć wasali. Nie jest, żebyśmy my mieli jako kora. Można oczywiście to zrobić. Nie mówię, że się nie da. Ale zdecydowałem się, że ja zrobię to pod wasali. Mam w tym momencie chyba pięciu wasali. Guira, Gujarat, e, B R, Ahmednagar, Bijapur i Antharę, którą po prostu już końcówką po prostu wpychałem im ziemię na chama. No i się udało. I się udało, bo ilość ziemi jest naprawdę dość duża, którą musimy podbić, szczególnie biorąc pod uwagę, że koalicja. Oczywiście koalicję też idzie obejść, przynajmniej na jeden dwadzieścia dziewięć szło obejść. Na przykład jeżeli miałem mm, sojusz z Transaksjonią, a Tymuryd e, był przewodniczącym, czy ogólnie był w koalicji i okupował kory, e, Transaksjonię, to ja mogę mu wcisnąć jako koalicji e, kory Transaksjonii. Mm, przez co zawsze można było jakoś tą koalicję spławić. Ale głównym celem było tak zrobić, tak żonglowanie wojnami tym wszystkim, że koalicja nie mogła się porządnie nawiązać. Więc trzeba było uważać po prostu, jaką religię e, ma dany kraj, e, aby go utłuc. Był to naprawdę wymagający achievement. E, powiem szczerze, to jest taka wisienka na torcie teraz. Oczywiście może inaczej, na pewno cieszy, że podeszła wojna na początku, bo mm, początek jest taki trochę decydujący, bo w momencie, gdy uda nam się, mm, czekajcie, wejdę jeszcze raz na tako, uda nam się doprowadzić do sytuacji, że na przykład graniczymy z mm, Sirhindem już dość szybko, czyli przez jedną prowkę, zbudujemy na nich kory, znaczy claimy i zjemy Delhi, że oni zostają naszym wasalem, no to po prostu mamy już wtedy G G. Możemy zabrać sobie po prostu trzy prowincje, które, czy tam dwie czy trzy prowincje, które potrzebujemy, oni są naszym wasalem. Za darmo. Przynajmniej tak to działało kiedyś. Achievement bardzo trudny, na szczęście cieszę się, że już jest skończony. Ja kończę też ten materiał, widzimy się niedługo w materiale podsumowującym moje World Conquest Krakowem. To było już wszystko na dzisiaj. Hejka wam, cześć, do zobaczyska.